Ciao! Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. 19 lat gram w tenisa i nie widziałam takiej rakiety. <laughs> Ej, skąd ty masz takie teksty? Siemanero, moi drodzy. Co to za dźwięki tam? Szczerze, nie uprzedziłam was, ale Roxy, mimo że jest taka malutka, to ona chrapie. Barbie. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Follow me. Maybe later, ok? Witam i pozdrawiam całą pani rodzinkę i życzę wam dużo zdrowia i szczęścia dla was. Dziękuję, kochanie. Roxana miała jeszcze siostrzyczkę, Maltanka, takiego białego o imieniu Mia, ale niestety odeszła w tym roku w sierpniu od nas. Niespodziewanie, bo ją zamordowała bakteria leptospiroza. Nikt się tego nie spodziewał i to był dla nas wszystkich ogromny szok, bo to był zdrowy pieseczek i nic mu nie dolegało, no i co? I nagle nie ma najsłodszego naszego promyczka nadziei. A pozdrowienia z Bangkoku wspólnie z żonką Kasią. O, ja cię kręcę, pozdrawiam was serdecznie. Jezu, jak ja bym chciała być tam teraz z wami. Bangkok jest niesamowitym miejscem na ziemi. Czy wolność bez bezpieczeństwa ma sens? Czy bezpieczeństwo bez wolności taka? No to myślę, że wolnością bez bezpieczeństwa cieszymy się wszyscy. Niby to bezpieczeństwo jest, to też zależy w jakim kraju, nie? W Polsce myślę, że jeszcze to bezpieczeństwo jako tako funkcjonuje, no ale wszędzie możesz dostać w mordę. Jak wyjdziesz, nie wiem, w jakiś ciemny zaułek, różne rzeczy mogą cię spotkać, nigdy nic nie wiadomo, nie? Ale mimo wszystko ja chyba myślę, że ta wolność przede wszystkim jest istotna. Czy bezpieczeństwo bez wolności? No, nie chciałabym być zamknięta nawet w złotej klatce bez wolności, bo to co to za życie? To nie jest życie. Dajcie spokój, ludzie. Byłaś w Shopping Queen? Byłam dwa razy i zastanawiam się, czy nie wybrać się po raz trzeci. Roxy, ona śpi od rana do wieczora często, ale jak ją wbiorę na przykład gdzieś na fajny spacerek, to szaleje jak, no nie wiem, ona ma dużo więcej siły ode mnie i potrafi przejść cały las. Pozdrawiam miasto Krasnali. Kocham Cię, Robert. O matko kochana, jakie wyznanie dzisiaj znowu. Czy masz jakieś fajne krasnale pod domem? Teściową. To <laughs> Ale że twoja teściowa wygląda jak krasnal? Mam nadzieję, że ta teściowa nie ogląda teraz live'a. Jesteś bardzo podobna do Mariny. Nie wiem, kurczę, czy aż tak jestem podobna. Ostatnio na wszystkich live'ach przynajmniej jeden komentarz dostaję, że jestem podobna do Eweliny Lisowskiej, chociaż ja tego podobieństwa nie widzę. Ogólnie całokształt na najwyższym poziomie. Dziękuję. Nie czytaj te komentarze, Roksiu, a nie. Obijasz się. Obijasz się na tym live'ie, a ja sama muszę czytać. No jak to tak? No jak to tak? Jesteś takim słodziakiem i tobie się wydaje, że po prostu możesz sobie tylko leżeć, spać, ziewać i pięknie pachnieć? Taką piękną różową kokardę. Piękna kobieta i śliczna, dziękuję. Łapię, łapię i do serducha. Każdy miły komplement i będziesz w Zakopanem, to zjemy oscypka. A czasami bywam. Może i będę w najbliższym